Witajcie na KryptoBros. Dzisiaj zrobimy sobie taką ciekawą e, analizę kryptowalut z tego właśnie portalu Token Terminal, ale bardziej tutaj, uwaga, graficzną. Dlaczego używam tego terminalu? Ponieważ jest to terminal, który, uwaga, jak tu widzicie, współpracuje z aplikacją Bloomberga, czyli współpracuje z terminalem Bloomberga, a terminal Bloomberga mają wszystkie najważniejsze firmy, nie tylko już finansowe na świecie. Taki terminal kosztuje z tysiąc czterysta chyba dolarów miesięcznie i posiada ogromną masę danych z każdego rodzaju finansowego świata. I oczywiście te dane, jeśli chodzi o kryptowaluty, czy jakiekolwiek dane o kryptowalutach, będą z tego terminala Bloomberga ciągnięte, albo do tego terminalu Bloomberga ciągnięte z Token Terminala. Dlatego Token Terminal jest tak według mnie in-, interesujący pod tym względem, że właśnie ci wszyscy z dużą kasą będą patrzeć na to samo, co my patrzymy tutaj na tym token terminal kropka com. Więc na pewno warto, e, tutaj się zainteresować naszym podejściem, e, bo i oni będą widzieli te same rzeczy, co my, i oni będą prawdopodobnie chcieli kupować te rzeczy, które są, e, niedowartościowane tutaj w rynku. No i pomoże im właśnie w tym Bloomberg Terminal, który używać będzie danych z Token Terminala. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I przejdziemy teraz już do... Jeszcze ciekawostka, zanim przejdziemy już do suchych danych, to macie tutaj informację. Trump dzisiaj, to jest bodajże trzeciego luty, kupił osiemdziesiąt sześć tysięcy Ethereum przez swoją firmę Trump World Liberty, warte około dwieście dwadzieścia milionów, razem ma czterysta dwadzieścia milionów w Ethereum. I co ciekawe, uwaga, jego syn Eric Trump już pompuje te torby. Popatrzcie. In my opinion, it's great. W mojej, według mnie jest, jest to wspaniały czas, <clears throat> wspaniały czas, żeby dodać do E T H. Podziękujesz mi później. Czyli już pompują swoje torby. Kupili Ethereum, teraz będą pompować. Wow. To, co politycy w Stanach robią cały czas. Pompują swoje, e, tutaj inwestycje. Dobra, wracamy do analizy. Więc jak bierzemy sobie pod uwagę, brali wszystkie kryptowaluty i weźmiemy okres czasu, tutaj widzicie trzydzieści dni, przepraszam, dziewięćdziesiąt dni i bierzemy pod uwagę zarobki, to uwaga, najlepszą kryptowalutą pod względem zarobków jest tutaj Tron, który zarabia prawie osiemdziesiąt milionów dolarów w dziewięćdziesiąt dni, a to jest prawie milion dziennie. I tu was to, to są zyski, to są już po kosztach. Nikt chyba by się tego nie spodziewał, ale Tron wygląda tutaj najlepiej. Później mamy Uniswap, ale to już jest zejście do poziomu około trzydziestu milionów dolarów.
I tak po kolei wszystkie to, co widzicie. Base, PancakeSwap, Aave, Lido, G M X. Jest tutaj nasz, dwa, nasz, dwa nasze projekty z poprzedniego filmu. Jest Venus i jest Trader Joe. No oczywiście to są nieporównywalnie mniejsze sumy. Ale jeśli chodzi o wyceny, też są spoko lepsze wyceny, także tak to wygląda, jeśli chodzi o wszystkie blok-, wszystkie kryptowaluty. Teraz będziemy po kolei szli przez tutaj, jak widzicie, sektory i wybierzemy, pokażemy Wam, które kryptowaluty najlepiej, albo które startupy, które posiadają tokena, bo tak się, to jest bardziej, to jest, e, lepsze określenie, startupy, które posiadają tokena z tych sektorów radzą sobie najlepiej, czyli zarabiają po prostu najlepiej. Teraz przyglądamy się samym blockchainom, wygląda to bardzo podobnie, więc przejdziemy szybko dalej. Tutaj mamy asset management, czyli zarządzanie, e, aktywami, czyli inwestycjami. Widzimy, najlepiej, najlepiej sobie radzi Convex Finance, Synthetix i Fluid. Później mamy DeFi Survey, Saver, Tina, Gamma, o Gammie mówiłem w poprzednim filmie, i Index Cooperative. I to są z rzędu zarobki około, najlepszy ma tutaj około trzy, trzy i pół miliona w te dziewięćdziesiąt dni, a inne tutaj mówią hmm, no dużo, dużo niżej. Jeśli chodzi o blockchainy poziomu drugiego, czyli tak zwane layer dwa, to niestety zarabiają tylko trzy: Base, Arbitrum i Gravity, z czego oczywiście liderem jest Base, zarabiając około dwadzieścia milionów dolarów. Najmniej i najgorzej sobie radzi chyba Optimism, z tego co widać, bardzo dużo tracą. No a reszta są tak około zera. Czyli Base i Arbitrum tutaj dominują, z czego Base no znacznie, znacznie lepiej. Na tej grafice z kolei mamy mosty, które oczywiście mam tutaj wyszczególnione to samo, czyli zarobki w dziewięćdziesięciu dniach, dziewięćdziesiąt dni. Najlepiej radzi sobie The Bridge, później mamy Hop Protocol z naszej listy poprzedniej, Allbridge, The Bridge i Stargate. Co prawda mówiąc, myślałem, że Stargate będzie wyżej, niestety jednak nie. Najgorzej sobie radzi Across. I to są zarobki rzędu, najlepszy sobie radzi około dwóch milionów. Tutaj zarabia w ciągu trzydziestu, dziewięćdziesięciu dni The Bridge. I kolejna grafika, ostatnie dziewięćdziesiąt dni zarobki. To mamy, tak jak widzicie tutaj, deksy, czyli zdecentralizowane giełdy. Dominuje oczywiście Uniswap Labs. To nie jest niestety Uniswap, który token ma, tylko to jest ten Uniswap. Druga firma Uniswap jest troszkę skomplikowany, bo ma dwie firmy, także ciężko to ogarnąć. PancakeSwap, G M X, Synthetix, Fluid, Trader Joe, Tokenon, Houdini Swap, Paraswap, o Paraswap mówiliśmy, Vertex też mówiliśmy i kolejne na liście.
to są deksy. Oczywiście tutaj są dość duże zarobki, prawie dwadzieścia osiem milionów Uniswap, później mamy siedemnaście milionów PancakeSwap i G M X jest na poziomie około dziesięć dwanaście milionów, czyli te trzy naprawdę dominują. Jeden z największych, jeśli nie największy, e, rynek finansów tradycyjnych, oczywiście derywatywy, czyli, e, aktywa pochodne. E, w krypto to oczywiście są kontrakty futures na razie. Najlepiej radzi sobie tutaj, jak widzicie, G M X. Później dopiero mamy Synthetix, Vertex, M U X, H M X, Hegic opcje i Level Finance. Ale G M X jest naprawdę na poziomie jedenastu milionów dolarów, czyli około trzy z kawałkiem miliona miesięcznie zarabiają. No to jest zdecydowana przewaga, jeśli chodzi o derywatywy. Naprawdę myślałem, że inne firmy tutaj będą sobie lepiej radzić. No ale niestety nie. Co tutaj znowu wzoruje, że G M X jest dość ciekawym tutaj, mm, tokenem do przejrzenia. Teraz przyglądamy się pożyczkom, czyli pro-, protokoły, które używa, e, dostarczają nam pożyczek. Po prostu możemy dać sobie Ethereum zazwyczaj, naprzeciwko tego Ethereum pożyczyć dolary. Najlepiej, najwięcej zarabia tutaj Aave. Później mamy Sky, Venus, Fluid, Maple Finance, BendDAO. BendDAO i Venus oczywiście są z naszego poprzedniego filmu. No najgorzej sobie radzi tutaj Curve. No i już ostatni tutaj sektor. Zobaczymy sobie na Liquid Staking. Liquid Staking to oczywiście liderem jest Lido, około jedenaście milionów w ciągu, w ciągu dziewięćdziesięciu dni. Na drugim miejscu dwu, dwóch, z dwoma milionami jest Synthetix i na trzecim honorowym miejscu jest Sta-, Stakewise. No to są, to są już bardzo, bardzo, e, dużo mniejsze sumki. Także tyle. Zapraszam jak najczęściej na ten token terminal. Oczywiście, jak widzicie, jest dużo innych tutaj rzeczy, możecie zobaczyć. E, porównywa-, porównują różne rzeczy, market capy, depozyty na moście, e, zamknięte dolary, zamknięte środki w właśnie protokołach i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę bardzo, bardzo dużo informacji, także zapraszam, przeglądajcie, a my widzimy się niedługo. Pozdrawiam.